Dzisiaj no, no wbijamy sobie hyper doładowanie. No i kogo nam tu da? Kruka! Spoko, nie najgorzej. I mam nadzieję, że jak najwięcej pod, no, narobimy tych hyper doładowań. Doładowań i tylko trzy mi, mi brakuje, żeby mieć to. O, Leon na pewno mi da temu typowi, co ma Leona tam jakąś okejkę. Okej. Kruk. No gdzie jest ten Miko, kurde? To jest tak... To, to... Teraz mówię, że Miko to będzie słaba postać. Okej, Kruk jest niestety bezradny na Leona. Ale co ty robisz, kurde? Edgarek jakiś głupi. Dlaczego? Ej, bo ja ci jak szybko, no, przeładowuję Kruk, bo tutaj chyba z cztery godziny mi przeładowywało. Kurde, dajcie mi hyper doładowanie w końcu. Ale czy, ale widzowie, wytłumaczy mi, czy to normalne, że Kruk trzydzieści godzin ładuje se mm, atak? Ale to pokaż, ja chcę tylko hyper doładowanie. No i ja go chciałem rozdupczyć. Nie no, Kruk jest słaby, widzowie, nie nadaje się na ten tryb. Nie da się żadnego hyper doładowania zrobić tym krukiem, nie wiem, Edgar to jest jedna rzecz, jak tak je. Na Edgara to jest jedna szansa, gdzie możesz być, no, dobry. I Miko. Miko jest strasznie słaby. Ta postać się dosłownie nie nadaje, widzowie. Ta postać nie ma pojęcia, do, do czego miałaby się nadawać, ale chyba tylko po to, żeby podszedł, no, Leon i go po prostu rozwalił, bo no, coś takiego można ewentualnie robić, ale to nie ma szans na nikogo.
Testing one, two, three. Testing.
Czy szczerze wolno sobie ładuje ten. A tak to też jest takie trochę bez sensu. Powiem wam tyle, to będzie bardzo dobrze kontrolować Edgara.
Sky. Oh my How are you, Watson?
Co się stało? Dlaczego mnie nie naładowało jeszcze? Okej, ważne, że zrobiliśmy hyperdoładowanie, widzowie. Mogliśmy teraz zginąć. Najważniejsze jest to, że zrobi, zrobi, zrobiliśmy hyperdoładowanie. O, jest zwycięstwo. Łatwo. No i pięć fragów! Jakie święto. Like dla tego, co gra Leonem. To faktycznie chłop ma Leona, bo ma skina do niego. Ale widzowie, jutro będzie Miko. Zrobię wam oczywiście odcinek z testowania Miko. Okej, i Dynamike. Dynamike jest słaby na ten tryb. Ej, ile mi? Nie wiem. Mam nadzieję, że chociaż dwa razy mi się uda ten hyper doładowanie użyć. Bo jak ja to... Oj kurde, będzie słabo, będzie słabo. Nie, po prostu... Już kilka osób rozwaliłem. Kurde. Ale blisko pewnie. No tak, jeden strzał. Okej, najważniejsze, że jedno hyperdoładowanie z głowy. I mam nadzieję, i mamy, widzowie, nadzieję, że jeszcze raz nam się uda i dostaniemy już ten już ten, ten, ten star drop z hyperdoładowaniem. Miejmy nadzieję, że to będzie hyperdoładowanie do Leona. Bo Leon, wiecie, najlepsza postać. Okej, mało mi pewnie brakuje do tego hyperdoładowania. I przegrana. Niestety. No ktoś tam daje łapkę w górę. A dajmy. Jeden! Serio? Okej, kogo nam tu da? Może śmierdzą tego Emusa Edgara. Albo Leona, to było śmieszne, że Leona by nam dali.
Trochę długo się to ładuje. No, śmierdzącego Emusa nam dało. Co dali nam śmierdzącego Emusa Edgara. Niestety mam do niego tego skina, niestety i wszyscy myślą, że na serio nim gram. Taki minus posiadania skina. Skinów to, to... O, patrzcie, też mu się samo... O, patrzcie, jak miło.
Away from me!
Kurde, zginąłem. Ale spoko, można też...
So awesome.
No, so awesome, na pewno. Okej, trochę robiliśmy teraz save tym Emusem. No i w sumie to można łatwo sobie ponabijać te hyper doładowania, jak gra się tym Emusem, ale mam nadzieję, że mi jednak nie da tego hyper doładowania do niego, bo... Patrzcie, no to ma być dobra postać.
Oh, you're so awesome.
O kurde, najbardziej niefartowny ten. Najbardziej niefartowna porażka, ale chyba już to mamy. No mamy to. I please do Leona. Lu! Ej, też bardzo dobrze. Ej, to widzę na, nie najgorzej. Okej, niestety nie mogę tego użyć. Mogli mi do Leona dać, okej. Ale Lu też do, dobra postać. Zawsze mogli mi dać też do Emusa Edgara, a tego bym naprawdę już bardzo nie chciał. Nigdy sobie go nie wymaksuję. Bo to śmierdzący Emus jest. Więc ja już się z wami żegnam, widzę następnego i nara.